Michałku, zasada w Czechach nie do uwierzenia taka.
No.
Wiecie, czemu się nie chycił? Zobaczcie. <laughs> Kukurydza się wbiła na haczyk, patrz.
Kukurydza na hok się nam.
To jedziemy. Najpierw dajemy zanętę do koszyczka standardowo. Nic tu się nie zmienia.
Siemanko wszystkim. Dzisiaj właśnie jestem już na tym stawie, co żech wam wspominał w ostatnim filmie, co tak wiało. Ale póki co na razie mamy bez wiatru. Zobaczcie, jak pięknie woda stoi. Spokój na stawie, widać jakiś tam spawy rybek. My lecimy tam do samego końca. Myślę, że tam żaden nie będzie siedział, bo tak daleko nie widzę. No i nie przedłużając, oczywiście zapraszam was na film. Może dzisiaj do mnie dojedzie też Dominik z Małego Rekina, zobaczymy. No i śmigamy na miejsce i zaczynamy wędkowanie. Tak, ja już jak na stanowisku, wędki już mam rozłożone. Jest za dziesięć siódma rano, od siódmej tu na łowisku wolno chytać. Przypominam, jeżek na łowisku P Z W, ale w Czechach. No i co chcę powiedzieć, dzisiaj za zanęta pół paczki zanęty jesio, co mi zostało z ostatniego wypadu. Dzisiaj typowo na karpia się nastawią. Druga zanęta idzie ochotka konopi, potem pół paczki truskawkowej i do tego pieczywko fluo. No a za chwilę, jak zacznę zakładać na przynęta na haczyk, to wam pokażę zestaw z dwoma, z dwoma hokami, z dwoma przyponami na jednej wędce, bo tak właśnie w Czechach wolno chytać. I taki mam właśnie zamiar dzisiaj to wytestować. Albo na jednym przyponie będę miał dumbellsa, na drugim też, albo jakiś pelecik, albo po prostu na jednym będzie dumbells, a na drugim rosówka, bo też rosówki dzisiaj mam. Potem jeszcze kilka kul strzela w miejsce, kaj będę chytał. Pół paczki tej styknie i pieczywko. I tak właśnie dzisiaj mam zamiar łowić ochotka wymieszano z konopiami i trochę zanęty owocowej, czyli truskawki. No i pół paczki, co mi zostało z ostatniego razu, rybnej typowo, takiego jesiotra. I zobaczymy, jak to się uda, a już wam pokazuję, jak zestaw wygląda z dwoma haczykami.
Tak, już wam pokazuję, jak wygląda mój zestaw z dwoma przyponami. Tu na Czechach wolno tak łowić. Jedna na rasówka, będę zakładał drugą na pelecik dumbellsa małego siedem milimetrów ochotka. Na pierwszy rzut, na drugą wędkę dam dwa dumbellsy małe, ale tam dam squid octopus i jeszcze jakiś inny wybiera. No i co, że chciał powiedzieć, tak to właśnie wygląda, zobaczcie. Tutaj haczyk z rasową będzie zalepiony, zalepiony w koszyku z zanętą. Na pewno się to nie pomatle, bo już jak sprawdzał. A tu będę miał pelet siedem milimetrów i do tego będzie malutko P V K z pelecikiem Mango i C L S, też z firmy Match Pro. I tak to właśnie będzie wyglądało. Już zakładą i zarzucamy po pierwszą ryba, albo w ogóle po prostu do wody, bo może być brani, a nie musi być branio. Ale najważniejsze jest to, że mamy taką pogodę, oby się to utrzymało tak jak jest teraz, że po prostu zero wiatru, nie tak jak ostatnio jak ja tu był. No i zobaczymy. Ja zakładam taki siedem milimetrów pelet ochotka. Już go miał wcześniej zadipowany też w ochotce. I może dzisiaj mi się poszczęści i uda mi się jakiegoś karpia złowić. Rasówki mam w takim pudełeczku podwójnym. Śmiało oddychają, żywe. No i oczywiście tak jak że kiedyś pokazywał, jak na życe chytą, tak właśnie przez, przez rułeczka założa na haczyk rosówka. Wiem, że tutaj zarybiali węgorzem, więc może jakiś węgorz uderzy. Stąd też jak postanowił właśnie, że dzisiaj jedna by da ciepło na rosówka, na próba. Tak to wygląda i tak zarzucą. Jak się zanęta odklei, to wypadnie z tego rosówka. Ja idę robić rzut, a za chwilę zakładą przynęta na drugą wędkę i zaciupujemy drugą.
Tak, słuchajcie, półtora godzinki siedza, słoneczko fajnie wylazuje, robi się cieplejszy, myślę, że, że się pogoda nie spierdzieli. Co żech chciał powiedzieć teraz, ta jedna wędka cały czas mi leży na dwa dumbellsy, a teraz ta druga rzek przeciepł, co miał na rasówka. Dałem nowo rosówka i dołożyłem duni na drugi przypon dumbellsa orzech tygrysi. I spróbujemy taki zestaw, czy się coś skusi. Tam już widzę auto na parkingu, Dumin podjechał z małego rekina. Także za chwilę tutaj będziemy we dwóch siedzieć. No i zobaczymy. Fajna niedziela nad wodą. Może uda się w końcu jakiegoś karpia złowić. A może w ogóle jakąś inną rybka pobierę. Zobaczymy. Tu tak jak się pytał, to na całym tym stawie w granicach metr dziesięć, półtora metra wody. Tam koło pidła w jednym miejscu, co woda przepływa, to jest do dwóch metrów, może metr osiemdziesiąt to jest najgłębiej. Nie no, to w jednym takim miejscu. A reszta tu, tu taką głębokość tak jak do metr, metr dziesięć przez cały ten staw. No i czekam, na pewno ta rybka tu żeruje, nie ma tak, że siedzi kańś w jakiejś dziurze, bo po prostu tutaj takiej dziury nie ma i, i powinna ta ryba tu dziubać. Jak tu godał taki Czech, co na kole też jechał przed chwilą, to dwa tygodnie temu, bo ja tu był też zeszły tydzień pooglądał, jak z ryb jechał, ale dwa tygodnie temu padło, to tu siedzieli, dwa stanowiska dali o dymie i powyciągali karpie. Także czekam, tak jak go do fajna pogoda, fajnie się siedzi, miło, niedziela spędzą, herbatka cieplutko. Także czekamy na brani, a za chwilę tu Dumin przyjdzie i, i będziemy we dwóch se siedzieć fajnie.
Tak, słuchajcie, Domin już tu jedzie. Jak przed chwilą widzieliście, tam właśnie sobie nagrywał wstęp do filmiku na początku stawu i padał, że mi pokorze patent na czeski karpie, także ja już tutaj na niego czekam i chcę widzieć, że, że ten od niego patent działo, co tam mo, co zakłodo. No i obejrzymy, czy uda mu się złowić karpia tuky, czy się mu uda mnie wykolegować, czy będziemy jakieś brani na ten od niego patent. Także ja już tu na niego czekam i widzimy się tu za chwilkę.
Widzowie moi, którzy nie znają Michała, to jest Carp Hunter Polska. Widzowie Michała, którzy nie znają Małego Rekina, <laughs> to jest Dominik od Małego Rekina.
A na pewno znają.
Dzisiaj widzicie taki troszeczkę powiązany film na dwóch kanałach, na śląskim YouTube i Michał mnie zaprosił. Mówi: Domin, przyjeżdżaj, nie ma na jeziorze fali. Chociaż kaper dzisiaj nie wali, chciałem, żebyś <laughs> powiedział.
<laughs> Się ciepnął jeden. <laughs> No a Domin dzisiaj mi pokorze swoje patenty na czeski karpie. I ja je ciekaw, bo już powyciągał w tym roku, jeżech ciekaw, co on dzisiaj pokorze mi za szkoła i jakie od niego są patenty na te czeski kapry.
No właśnie, dlatego też przyjechałem, bo Michał już walczy od miesiąca na czeskich wodach, opłacił w tym roku kartę i mówi: ty, ty tylko pokazujesz te karpie, że tam gdzieś wyciągasz, a mi się jeszcze nie udało wyciągnąć nic. Mówię: Michałku, spokojnie, trzeba najpierw zapłacić frycowe. Czyli przytrzymałem go miesiąc. Nie wiem, czy dzisiaj połowimy karpie, bo on tak, wiecie, oho, ten, ale mu pokażę właśnie te patenty przynajmniej, że na przyszły raz będzie. Ale mimo tego wierzę w to, że wytargamy dzisiaj po komplecie.
Przynajmniej fajnie będzie spędzony czas nad wodą, nie?
Komplet dwa. Szykujemy sprzęt. Michałku, zasada w Czechach nie do uwierzenia taka, jak nas uczyli jeszcze ci z M M D, bo oni jako pierwsi mieli czeskie wody opłacone.
No, no, no.
To była zasada na grubo i na ciężko. To bardzo nie wiedzieliśmy, o co chodzi, bo ja przyjechałem z Polski. Spławiczki delikatnie, jakieś koszyczki delikatnie, a okazało się, że ciężko, czyli ciężkie sprężyny pięćdziesięciogramowe, stojaki, wszystko na sztywno. Jeszcze kiedyś tutaj rządziła stryczka, ale już jest w Czechach zabroniona. I teraz Ci pokażę mniej więcej, o co tu chodzi. Tu masz dobrze to zrobione, bo te zostają.
Mhm.
Te dwa stopery. To też Ci zostawię. Na przypon, trzymaj przypon.
Dobry.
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 I tutaj, Michałku, to se weź. Przekładamy naszą sprężynę.
Jako panowie? Idzie?
Chwileczkę, ja tylko zrobię zestaw.
Pewno, śmiało.
Przekładamy sprężynę. Tutaj dajesz jeszcze jeden ten na, na ten na haczyk. Taki masz taki krętliczek.
Krętlik, ja?
Jeszcze jeden. Wstępnie to wygląda tak. Dwa stopery.
Aha.
Krętlik na haczyk, sprężyna.
I jeszcze jeden krętlik mi daj. Może być. Szkoda, że taki gruby, bo trochę zawsze ukrywałem to, wiesz. Jak najcieńszy dawałem, żeby jak najmniej ryba widziała.
No, no, no.
Robimy węzeł standardowy. I tu dajesz dwa teraz haczyki przygotowane do metody. Normalne haczyki do metody.
Ostatnie dwa.
No dla ciebie to wziąłem, no.
<laughs>
Wyciągnij je delikatniuśko.
Powodzenia.
No hej.
Nie, trzy może, jeden ci zostawia, wiesz?
Zakładamy, przekładamy wszystkie. Robimy standardowe węzły. Mamy jeden haczyk, drugi z góry. Teraz, Michał, banalnie załóż sobie jakiekolwiek przynęty chcesz, tylko małe. Jakieś dumbellsiki, jakieś...
Taki siedem milimetrów mogą być.
No. Na dwóch haczykach uzbrojone przynęty. Teraz jeszcze jest ważne zakładanie zanęty. Chodź ci pokażę do wiaderka. To jedziemy. Najpierw dajemy zanętę do koszyczka standardowo. Nic tu się nie zmienia. Żeby zapełnić całą sprężynę. Jak już mamy, to górny hak przewlekamy tak i wsadzamy to w zanętę. To nam zabezpiecza przy rzucie, że nam się na pewno to nie poplącze. Tu damy teraz luzem zanęty i w drugiej stronie dajemy dolny hak i wszystko zaciskamy. Im więcej zanęty nam wejdzie, tym lepiej, żeby nam się to nie rozwaliło. Haki są w zanęcie, widzicie. Teraz możemy to fajnie ugnieść i robić bez problemu rzut po rybę. Tutaj się nam nic nie poplącze, a rybę nam może ściągnąć. Haczyki po prostu znikły w zanęcie, widzicie. Nie musisz się martwić, że ci się to poplącze albo coś, wiesz.
Ja, ja.
To jest maksymalnie, tylko żeby nie urwać, bo te koszyki, wiesz, pięćdziesiąt gram plus zanęta to jest sto dwadzieścia gram razem.
Żyłka zero trzydzieści pięć.
Widzę, że masz mimikry. I tam to zostaw.
No.
Wiecie, czemu się nie chycił? Zobaczcie. <laughs> Kukurydza się wbiła na haczyk, patrz.
Kukurydza na hok się nam.
Obok jest przynęta, kukurydza z zanęty się wbiła na hak. On to miał w pysku, ale się nie zaciął. Przyjdzie. Najważniejsze, że przypłynęły, tak to powiem.
Słuchajcie, ja się już pomału z Dominikiem pakuję. Jedne tam brani Dominik miał. Coś tam na chwilę pociągnął, prawdopodobnie to był karp, ale nie, nie udało się wyholować, rybka poszła. No i co mogę więcej powiedzieć? Widzimy się następnym razem kaś nad wodą. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału od Dominika. No i na razie. Heja.